Dzień dobry, Marlena Siok, Mazowsze, wiadomości z regionu. A oto co dziś w programie.
Plany inwestycyjne samorządu Mazowsza dla subregionu płockiego. Nowa droga w Wilcznej, 52 miliony dla subregionu ostrołęckiego w 2021 roku.
W 2021 roku planowane dochody województwa mazowieckiego wyniosą ponad 3 miliardy 600 milionów złotych, z czego 2 miliardy 600 milionów złotych to prognozowane dochody z podatków CIT i PIT. Wydatki mają być na poziomie ponad 3 miliardów 800 milionów złotych. Ponad 30% tej kwoty stanowią środki inwestycyjne. W znacznym stopniu skorzysta z nich m.in. subregion płocki.
Ochrona zdrowia to zdecydowanie obszar, który w 2021 roku zajmie największą pozycję w budżecie województwa mazowieckiego dla subregionu płockiego. Wszystko za sprawą budowy i wyposażenia ośrodka radioterapii na terenie Wojewódzkiego Szpitala Zespolonego w Płocku, którego wartość szacowana jest na 90 milionów złotych.
Liczyliśmy, że on będzie już w trakcie budowy, że partner prywatny, który na zasadzie umowy o partnerstwie publiczno-prywatnym podjął się budowy tego ośrodka, będzie realizował ośrodek radioterapii. Niestety w wyniku również epidemii, pandemii, ten partner prywatny się wycofał. <clears throat> W związku z tym musimy wziąć to na swój koszt i zaczniemy tą realizację tego projektu w przyszłym roku.
To jednak nie jedyna inwestycja, która zostanie zrealizowana. Władze Mazowsza przeznaczą na ten cel 45 milionów złotych. Wśród planowanych przedsięwzięć jest m.in. budowa oddziału obserwacyjno-zakaźnego i udarowego w Wojewódzkim Szpitalu Zespolonym, budowa miejsc parkingowych przy pogotowiu na ulicy Strzeleckiej, zakup ambulansu sanitarnego czy modernizacja obiektów Mazowieckiego Wojewódzkiego Ośrodka Medycyny Pracy w Płocku.
Wiem, że w budżecie województwa mazowieckiego również są zapisane środki na rehabilitację pokowidową i tutaj też będziemy aplikować, żeby w tym miejscu, gdzie mamy w tej chwili rehabilitację ortopedyczną, w tym miejscu zorganizować rehabilitację pokowidową.
Pieniądze przeznaczone zostaną również na rozbudowę i modernizację dróg. Na ten cel do subregionu płockiego trafi ponad 16,5 miliona złotych. Między innymi na rozbudowę drogi wojewódzkiej w Pacynie, rozbudowę drogi wojewódzkiej w miejscowości Lwówek, remont drogi na odcinku Bądkowo-Jeziorne do Bądkowo-Kościelne, czy remont drogi na odcinku Opatowiec-Staroźreby.
Ten ambitny budżet, który został przyjęty przez samorząd województwa mazowieckiego, Ma również swoje oddziaływanie na cały subregion płocki, zarówno na lidera, czyli na miasto Płock, ale również na cały podregion płocki.
Ponad 6 milionów 400 tysięcy złotych posłuży natomiast rozbudowie i modernizacji instytucji kultury. Część tej puli przeznaczona zostanie na sfinansowanie inwestycji w Muzeum Mazowieckim w Płocku. Największe zaplanowane inwestycje w obszarze kultury to obok odtworzenia i rewaloryzacji budynku przy ulicy Kolegialnej w Płocku, rewitalizacja zespołu pałacowego w Bieżuniu czy aranżacja pomieszczeń ekspozycji stałych w gmachu Muzeum Mazowieckiego w Płocku. Ponad 24 miliony złotych samorząd województwa przeznaczy też na bieżące utrzymywanie zlokalizowanych na terenie Płocka i subregionu płockiego instytucji kultury.
Nowa droga dla rolników w Wilcznej już otwarta. Jest to jedna z inwestycji w gminie Skaryszew, których realizacja była możliwa dzięki wsparciu samorządu Mazowsza.
Blisko 8 milionów złotych w ubiegłym roku uzyskał subregion radomski na 74 inwestycje dotyczące ochrony gruntów rolnych i leśnych. Jednym z takich przykładów jest przebudowa drogi gminnej w miejscowości Wilczna w powiecie skaryszewskim.
Przykładem tego, jak można za niewielkie pieniądze zrobić spory kawałek drogi, jesteśmy świadkami. W ramach Funduszu Ochrony Gruntów Rolnych, funduszu, którym dysponuje samorząd województwa, gmina Skaryszew uzyskała wsparcie w postaci 100 tysięcy złotych i dzięki temu za niewiele ponad 200 tysięcy złotych udało się 645 metrów drogi niezwykle potrzebnej właśnie rolnikom do użytkowania, do tego, żeby mogli spokojnie dowieźć swoje zbiory, wykonać i przekazać dzisiaj właśnie oficjalnie w użytkowanie.
Jak przyznaje marszałek województwa mazowieckiego Adam Struzik, inwestycje takie jak ta mają znaczący wpływ na poprawę jakości życia lokalnych wspólnot.
W tym roku na ten fundusz, Fundusz Ochrony Gruntów Rolnych, czyli na modernizację, na budowę dróg służących produkcji rolniczej, samorząd województwa przeznaczył 30 milionów złotych. Dzięki temu te setki metrów zamieniają się w dziesiątki czy nawet setki kilometrów dróg na całym Mazowszu. Uważamy, że ta przestrzeń wiejska poza dużymi miastami jest też, wymaga opieki, wymaga wsparcia po to, żeby ludzie po prostu tutaj żyli w przyzwoitych warunkach.
W ramach inwestycji wykonano nawierzchnię z betonu asfaltowego na odcinku 645 metrów. Ponadto odtworzono i poszerzono jezdnię. Wykonano również pobocza.
W delegaturze Urzędu Marszałkowskiego Województwa Mazowieckiego w Ostrołęce marszałek Adam Struzik oraz członek Zarządu Województwa Mazowieckiego Elżbieta Lanc przedstawili plany inwestycyjne na najbliższy rok, które prezentują się bardzo ambitnie.
Inwestycje w szpitalach, instytucjach kultury i remonty dróg. Tak przedstawia się plan na 2021 rok dla subregionu ostrołęckiego. W sumie z budżetu województwa mazowieckiego trafi to blisko 52 miliony złotych.
Ten budżet jest ambitny, dlatego że mamy jednak spadek dochodów, ale uzupełniliśmy to kredytami, bo uważamy, że w takim obszarze jak chociażby zdrowie musimy w dalszym ciągu inwestować znaczące pieniądze po to, żeby Uodpornić naszą ochronę zdrowia na takie zjawiska epidemiologiczne, jak to były ostatnio, jak są właściwie. Drugi obszar, który tradycyjnie inwestujemy, to oczywiście drogi i transport publiczny. Tutaj w subregionie ostrołęckim to będą inwestycje zwłaszcza łączące subregion z trasą ekspresową numer 8. W dalszym ciągu inwestujemy oczywiście w kulturę, w edukację. Jak to się wszystko zbierze, to rzeczywiście na same inwestycje w tym subregionie to jest 52 miliony.
I tak, na rozbudowę i modernizację dróg do subregionu ostrołęckiego trafi blisko 31 milionów złotych. Jak zauważa Danuta Stefaniak, dyrektor Mazowieckiego Zarządu Dróg Wojewódzkich Region Drogowy w Ostrołęce, w ostatnich latach stan dróg wojewódzkich w subregionie ostrołęckim znacznie się poprawił.
Bardzo się cieszę, że tyle pieniędzy mamy przeznaczone na drogi i ta kontynuacja tych robót, które były rozpoczęte, a jednocześnie nowych. I ta tendencja, tak jak wspomniałam na konferencji, będzie się utrzymywała. To jest bardzo, bardzo optymistyczne i ja się cieszę jako dyrektor rejonu, że ten stan dróg z roku na rok tak fajnie się poprawia. To jest dla wszystkich, którzy korzystają z tych naszych dróg wojewódzkich tutaj w tym subregionie ostrołęckim, to jest bardzo, bardzo pocieszające.
W tym roku kontynuowane będą prace m.in. na drodze nr 614 od Chorzeli do Myszyńca.
Te 14 km to będzie już na wiosnę, bo pierwszy odcinek już został zakończony, 7 km prawie. I teraz kontynuacja jest drugiego odcinka. Oczywiście 627 miejscowość Ostrów Mazowiecka, też wyczekiwany odcinek drogi przez miasto. Tam rzeczywiście ten stan nawierzchni był bardzo, bardzo w złym stanie. Mamy jeszcze tutaj droga 627 od Czerwina do Malinowa i potem od Malinowa w stronę tam Jeląg. To jest praktycznie ponad 6 km drogi. Czyli ta 627 już będzie tak od Rzekunia, od granicy tutaj z miastem Ostrów, także tutaj będzie już praktycznie w większości wyremontowana.
Niezwykle ważne są także inwestycje w ochronie zdrowia, na które władze Mazowsza w regionie ostrołęckim w 2021 roku przeznaczą ponad 6 milionów złotych. Ponadto samorząd województwa kontynuował będzie realizację projektu unijnego, w ramach którego pozyskał kolejne 90 milionów złotych.
Ja osobiście cieszę się z tych w ochronę zdrowia. Ponad 6 milionów, które dedykujemy na rzecz szpitala w Ostrołęce. To jest chirurgia urazowo-ortopedyczna, 2 miliony 800, 2 miliony 300 inwestycje w działania na rzecz onkologii. Oczywiście też projekt obywatelski z Na terenie szpitala powstanie takie miejsce solankowe, które rzeczywiście bardzo będzie wspierało rehabilitację. Oczywiście ważne też inwestycje w edukację. Ponad 9 milionów złotych na rzecz Centrum Kształcenia Ustawicznego i Zawodowego w Wyszkowie. To też inwestycje w kulturę, bo ponad 4 miliony złotych, które są dedykowane na rzecz wszystkich instytucji tutaj na terenie Ostrołęckiego, ale też ważny projekt dla Kadzidła, ponad 1 milion złotych na scenę, która będzie taką ważną projekcją dla tego, co się dzieje w Kadzidle i dla kultywowania tradycji kultury.
Zadowolenia z założeń budżetu nie kryje radny województwa mazowieckiego Mirosław Augustyniak.
Patrząc na budżet, no to jest budżet wielkich, że tak powiem, nadziei, wielkich planów inwestycyjnych. Mówiąc szczerze, nie spodziewałem się takiego budżetu, że będzie tak skrojony i tak uszyty na taką dużą miarę. Naprawdę no, założenia są takie, że gospodarka będzie w miarę się rozwijać, że nie będzie takich trudności, perturbacji, które by powodowały całkowite zatrzymanie gospodarcze. A to jest szansą na to, że to, co utraciliśmy przez COVID w wielu dziedzinach gospodarki, że będziemy mieli szansę odrobić, będziemy szansę mieli wyjść na prostą w gospodarce tutaj na Mazowszu.
W 2021 roku nie zabraknie środków na realizację programów wsparcia skierowanych do mazowieckich gmin, powiatów, a także jednostek OSP. Władze Mazowsza przeznaczą na ten cel ponad 131 milionów złotych. To m.in. wsparcie na doposażenie ośrodków medycznych, rozbudowę infrastruktury sportowej, działania w zakresie ochrony powietrza, aktywizację sołectw i działkowców czy doposażenie mazowieckich ochotniczych straży pożarnych.
Odkurzony przez Prawo i Sprawiedliwość pomysł podziału Mazowsza to wciąż niezwykle gorący temat. Jak twierdzi poseł Marek Suski, projekt jest gotowy, jedynie COVID uniemożliwia przeprowadzenie nowych wyborów. Jednak konkretnych wizji i planów wciąż brak. O merytoryczne uzasadnienie pomysłu postanowiliśmy zapytać specjalistę do spraw polityki lokalnej i finansów, profesora Pawła Swianiewicza, kierownika Katedry Rozwoju i Polityki Lokalnej Wydziału Geografii i Studiów Regionalnych Uniwersytetu Warszawskiego. Z jego analiz wynika, iż argumenty za podziałem województwa w krytycznej konfrontacji z twardymi danymi są absurdalne. Zapraszamy na drugą część programu. Dzień dobry, panie profesorze, witam w programie Mazowsze, Wiadomości z Regionu.
Dzień dobry.
Panie profesorze, chciałabym dzisiaj na naszych łączach porozmawiać o temacie, który ostatnio wraca niemalże jak bumerang. Dotyczy on właśnie podziału województwa mazowieckiego. Co do tego, że podział kraju na województwa to niezwykle ważna decyzja, chyba większość z nas nie ma wątpliwości. Jednak powinna być ona poprzedzona dogłębną analizą, przedstawieniem celów, a także spokojnym czasem na dyskusję, rozmowę i debatę ze specjalistami, czy też osobami zainteresowanymi. Mam tutaj na myśli chociażby samorządy. W ostatnim czasie to, co mogliśmy usłyszeć z ust między innymi posła Marka Suskiego z Prawa i Sprawiedliwości, wydaje się, że partia rządząca czeka tylko i wyłącznie na to, aż pandemia zelży i prawdopodobnie planowane są wybory do dwóch nowych sejmików. Debaty, czasu, a także dogłębnej analizy brak. Czy pan, panie profesorze, rozumie ten podział województwa?
Ja właśnie nie wiem, jak to rozumieć, bo tak jak pani redaktor powiedziała, ten pomysł powraca co jakiś czas już od wielu lat, więc ja nie jestem pewien, czy to jest realny plan i realny pomysł, czy to jest tylko taki temat, który się czasem wrzuca, żeby zogniskować na tym temacie debatę. Jeżeli pan poseł mówi, że projekt jest gotowy i czekamy, żeby go wrzucić, żeby się uporać najpierw z pandemią, to ja nie bardzo rozumiem, dlaczego ten projekt nie jest pokazywany, najlepiej wraz z uzasadnieniem, bo wtedy byłby właśnie, tak jak pani redaktor mówiła, czas na zastanowienie się, na dyskusję, na wymianę argumentów, na sprawdzenie pewnych danych. Przecież to, że mamy pandemię, nie przeszkadza, żeby na ten temat dyskutować. Natomiast na razie pojawiają się tylko od paru lat zresztą pewne dość ogólnikowe zapowiedzi, ale nigdy nie widziałem konkretnego projektu, do którego można by się konkretnie odnieść.
To ja chciałabym jako ze specjalistą w zakresie polityki lokalnej i finansów odnieść się do kilku argumentów, do kilku tez, które można wyłuskać ze słów osób, które oponują za podziałem województwa mazowieckiego. I tak, panie profesorze, pierwsza z nich to taka, iż podział Mazowsza ma poprawić dostęp do środków unijnych.
No, to mogłoby być przekonującym argumentem 4-5 lat temu, chociaż też miałbym do niego wątpliwości, ale powiedzmy, że to byłby przekonujący argument, ale nie teraz, kiedy od 2 lat Mazowsze zostało podzielone na dwa regiony statystyczne. I to właśnie według podziału na te regiony statystyczne dzielone są pieniądze z funduszy Unii Europejskich. Więc podział województwa nic nie zmieni, bo ten podział na regiony statystyczne już mamy. Więc nie jest tak, żeby w związku z tym pojawiły się jakieś nowe pieniądze dzięki temu, że podzielimy województwo. Drugi taki argument, który pojawia się w ramach dyskusji o funduszach unijnych, który słyszałem, to że województwo przeznacza środki z regionalnego programu operacyjnego głównie dla Warszawy i okolicy, natomiast mniej jest wydawanych na bardziej odległe od Warszawy części Mazowsza. Tylko że jak się sprawdzi dane, to się okazuje, że to jest nieprawda. Główna część pieniędzy z regionalnego programu operacyjnego jest wydawana właśnie na te bardziej odległe od Warszawy części Mazowsza. Prawdą jest, że Warszawa ma więcej środków unijnych, dostaje do dyspozycji, ale nie z programów regionalnych, tylko z programów zarządzanych na szczeblu krajowym. Więc znowu podział na województwa, nic tutaj w tym względzie nie widać, dlaczego miałby coś zmienić.
Czyli nieprawdą jest, iż Warszawa i okolice zajmują najwięcej uwagi przy rozdziale funduszy inwestycyjnych, które powodują właśnie nierównomierny rozwój województwa.
Jak patrzymy na rozdział funduszy rozdzielanych przez samorząd województwa, to takie stwierdzenie byłoby nieprawdziwe. Warszawa nie dostaje więcej, tylko dostaje mniej z pieniędzy z regionalnego programu operacyjnego.
Panie profesorze, a czy rzeczywiście, tak jak twierdzą politycy z obozu rządzącego, miasto, które stałoby się siedzibą władz nowego województwa, w tym przypadku, tak jak twierdzi poseł Marek Suski Radom, zyskałoby impuls rozwojowy pomagający im wydobyć się z tych problemów, które właśnie powstały po utracie statusu miasta wojewódzkiego?
Ja nie wykluczam, że jakiś impuls rozwojowy dla Radomia by się pojawił, natomiast Sądzę, że znaczenie tego impulsu jest przez zwolenników podziału bardzo mocno przeceniane. Myślę, że to dlatego, że wiele osób ma jeszcze w pamięci reformę gierkowską z 1975 roku, kiedy rzeczywiście podział na nowe województwa był impulsem rozwojowym dla takich miast jak Tarnobrzeg, także Łomża, czy Ostrołęka, czy Biała Podlaska. Tylko że to się wydarzyło w zupełnie innej sytuacji politycznej i gospodarczej, gdzie o lokalizacji inwestycji, o działalności gospodarczej decydowała administracja publiczna, gdzie rola gospodarki prywatnej, rynkowej, gdzie właściciele sami decydują o tym, jak będą rozwijać swoją działalność, była wtedy minimalna. I no, dużo wskazuje, że w sytuacji gospodarki rynkowej ta rola statusu wojewódzkiego jest dużo, dużo mniejsza i że ten impuls, na który liczą mieszkańcy Radomia, jest bardzo mocno przeceniany. I jeszcze jedną rzecz chciałem sprostować. Powiedziała pani o kłopotach, w które wpadł Radom po utracie statusu miasta wojewódzkiego. To nie tak. Ja wiem, że jest powszechne przekonanie, że utrata statusu miast wojewódzkich w 1998 roku była źródłem wielu kłopotów tych miast, które ten status utraciły. Ale analizy ekonomiczne tego wcale nie potwierdzają. Kłopoty, które się pojawiły w tych miastach, były w bardzo dużym stopniu niezależne od statusu wojewódzkiego albo braku tego statusu. Wynikały z różnych innych czynników. I w związku z tym również odzyskanie statusu miasta wojewódzkiego najprawdopodobniej nie odwróci tej sytuacji, nie będzie jakąś czarodziejską różdżką.
Panie profesorze, z przedstawionych przez pana twardych faktów wynika, iż argumenty za podziałem województwa mazowieckiego w takiej krytycznej konfrontacji są po prostu niezasadne, nieracjonalne. Czy pan zatem rozumie, dlaczego w takim razie ten pomysł jest forsowany i wciąż się o nim tak namiętnie mówi?
Znaczy, one mi się wydają niezasadne. Ja bym z chęcią poznał inne argumenty, których być może nie znam, a które może są, tylko jakoś one nie są przedstawiane. No, oczekiwałbym jakiegoś dokumentu, który byłby uzasadnieniem, oficjalnego dokumentu, który byłby uzasadnieniem tego projektu i który by te argumenty wykładał, żeby można było z nimi się skonfrontować i zmienić zdanie ewentualnie, albo próbować obalić te argumenty. Ale taki dokument się nie pojawił. Ja nie bardzo wiem, jaka jest prawdziwa przyczyna pojawiania się i odżywania tego projektu. Natomiast nie powiedzieliśmy o jeszcze jednej rzeczy. Ja się bardzo obawiam, że przy takim podziale utrata dochodów, które są generowane przez Warszawę i aglomerację warszawską, spowoduje tak dużą wyrwę w budżecie tego nowego województwa mazowieckiego, że utrzymanie na dotychczasowym poziomie usług wykonywanych przez samorząd wojewódzki może być zagrożone. Na przykład, żeby podać tylko jeden przykład, linia kolejowa, która dociera do Ostrołęki, jest linią, gdzie przewozy pasażerskie wymagają dofinansowywania. Jeżeli to województwo mazowieckie w nowym kształcie nie będzie miało środków, które będzie mogło na to dofinansowanie przeznaczyć, to takie połączenia, utrzymywanie tych połączeń będzie zagrożone. To tylko jeden przykład, można by mówić o wielu innych, ale to potrzebowałbym dłuższego wykładu w tym celu.
Czyli, panie profesorze, powiedzmy wprost, taki podział mógłby stworzyć województwo bankruta.
Żeby być precyzyjnym, to nie byłoby najbiedniejsze województwo w kraju. Tak jak robiliśmy symulacje dotyczące dochodów, to ono byłoby w tej, powiedzmy, biedniejszej połowie województw, ale nie na ostatnim miejscu. Niemniej jednak, jak patrzymy na dzisiejsze wydatki, które są ponoszone na utrzymanie dróg wojewódzkich na przykład, na utrzymanie właśnie regionalnych przewozów kolejowych, które są dzisiaj ponoszone w województwie mazowieckim i zestawiamy to z prognozowanymi dochodami, które to województwo mogłoby mieć, no to wszystko wskazuje na to, że potrzebne by tu były jakieś drastyczne cięcia, a więc ograniczenie tego poziomu usług.
Czyli regres rozwojowy.
Tak to widzę. Nie bardzo, nie umiem dostrzec argumentów za takich, które by wskazywały, że coś będzie lepiej się działo.
Panie profesorze, na wstępie rzeczywiście mówiliśmy o tym, że brak jakichkolwiek jasno sprecyzowanych tez czy postawionych celów. To ja tak na koniec zapytam, na ile i jakie szanse te obietnice, zapowiedzi, czy jakkolwiek to nazwać, mają szansę się spełnić Pana zdaniem?
Ale obietnice czego? Obietnice, że naprawdę podzielone zostanie województwo, czy obietnice...
Tak.
No ja mam nadzieję, że nie. Ja mam nadzieję, że to jest tylko taki temat zastępczy, żeby zogniskować dyskusję. I jako podstawę tej nadziei podaję to, że ten projekt pojawiał się już co najmniej trzykrotnie w przeszłości, w minionej dekadzie i za każdym razem jakoś o tym się mówiło, mówiło, a potem przestawało się mówić. Dlaczego mówię, że mam taką nadzieję? No dlatego, że obawiam się, że gdyby faktycznie doszło do realizacji tego pomysłu, to więcej byłoby skutków negatywnych niż pozytywnych.
I panie profesorze, w tym miejscu ja chciałabym postawić kropkę. Bardzo dziękuję za spotkanie i za to połączenie internetowe. Dziękuję serdecznie za spotkanie i za rozmowę.
Dziękuję bardzo. Mam nadzieję, że wkrótce będzie możliwość spotykania się nie tylko za pomocą łącza internetowego. Jak będzie takie zaproszenie i taka możliwość, to ja bardzo chętnie przyjadę na spotkanie w Łomży czy w Ostrołęce. Dziękuję bardzo.
Dziękuję serdecznie. Ja przypomnę, moim i państwa gościem był profesor Paweł Swianiewicz.